Się tam zakopali.
Powiedział, że w drodze jest. Ja nie wiem, jak to interpretować.
Pierwszego miarę to nie.
Ciekawe, czy trzymają dalej fason jak stary kierko.
Ty, trzymają, ty, bo ja cały czas robię zakupy, to zobacz, że ten. O.
O.
No. Fu.
Dobrze, brawo.
Aj, szkoda, szkoda. Dobrze, dobrze, kurwa.
No. No ja.
Krótki słupek pilnowy, no.
33. minuta, 1-0 dla gości, <clears throat> a zdobywcą bramki grający trener Kamil Jackiewicz.
Tak?
Ej! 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 To jest czerwona kartka, panie sędzio! To jest czerwona kartka!
Kartka, kurwa! Tak jest!
Brawo!
Brawo! Tak jest!
Jedź, po co, kurwa, jedź!
Kurwa.
Tam jest.
Czyli dla nie brawo. No kurwa. Weź, wybij ją, wybij ją. Dobrze. Dobra, chuj.
Jest!
Dobrze! A wykrakałeś tym kołnierzem, kurwa.
Ten prostrzał? Mówiłem, że tylko miało to być w pierwszej połowie, a nie w drugiej. No, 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 no.
Ładuj, ładuj! Ładuj,
Chuj!
Tak jest! Aj!
To nie jest teraz piłki, brawo.
Aj!
Aj, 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 aj.
Czarny się nie spodziewał tego.
Aj, aj, aj. No.
Brakowało, kurwa, żeby wrócił na ostatnią piłkę, kurwa.
Tobie ręka była. No kurwa.
I w tym momencie zakończy czwartoligowe spotkanie Warmia Grajewo, Ruch Wysokie Mazowieckie 1-1.
Dla mnie coś śmierdziało ręką, trafił go w rękę. A tu.
Przypomnę, goście objęli.
Dzień dobry trenerze. Po ostatnim słabszym trochę okresie w Warmii wykonaniu, dzisiaj punkt z wiceliderem. Cenny punkt, czy trochę niedosyt po tej końcówce, gdzie mogliśmy jeszcze chyba mocniej zaatakować drużynę Ruchu?
I cenny punkt, myślę, że nawet bardzo cenny, bo punkt z bardzo dobrą drużyną. Troszeczkę może niedosyt jest, bo w końcówce pierwszej połowy zawodnik gości dostał czerwoną kartkę i grali w 10. Ale tak jak powiedziałem, niełatwo się gra nawet przeciwko 10. Stworzyliśmy sytuację. Najważniejsze, że wyrównaliśmy. No i cóż, i myślę, że wynik jest sprawiedliwy.
Dużo nerwowości w końcówce meczu, zarówno z jednej i z drugiej strony. Mogliśmy trochę uspokoić Jeszcze tą grę spróbować poszukać szczęścia grając w przewadze?
No, ten mecz ogólnie był taki nerwowy, bo zawodnicy gości jakby grali bardzo agresywnie i cały czas jakby używali słów w grze na boisku. No i myślę, że ta nerwowość wynikała z tego, że Ruch dążył do zwycięstwa, tak samo jak my, aczkolwiek Ruch walczy o wyższe cele, my gramy o zwycięstwo w każdym meczu.
Teraz można powiedzieć, że Warmia będzie rozdawała karty do końca w lidze, bo jeszcze przed nami mecz z ŁKS-em Łomża i Olimpią Zambrów. Rozumiem, że w każdym z tych spotkań gramy o pełną pulę i walczymy do końca jak najwyższe miejsce w tabeli, tak?
No tak, to jest taki nasz obowiązek, mamy taki cel postawiony, żeby wygrywać każdy mecz. No i co tu mam powiedzieć? No, to jest obowiązek sportowca, piłkarza, zawodnika, trenera, żeby wygrywać. No.
To może jeszcze zapytam o powroty. Dzisiaj pierwszy mecz Łukasza Wojno. Po kontuzji wrócił też Dawid Skalski. Jak trener ocenia dyspozycję tych zawodników już? Będą do gry od początku też w kolejnych spotkaniach? Czy dzisiaj to było wymuszone trochę? Nie wiem, czy rzeczywiście oni byli przygotowani już tak na pełne 90 minut?
Czy na pełne 90 minut nie byli jeszcze przygotowani, dlatego ich zmiany, ale myślę, że dopóki byli na boisku, to dali coś zespołowi. No, po dłuższej przerwie na pewno Łukasz Wojno nie grał i to było widać, że fizycznie jeszcze nie wyglądał za dobrze. No i Dawid Skalski też poprosił mnie o zmianę, bo już mięśnie odmówiły mu posłuszeństwa.
Dziękuję w takim razie. Gratulacje cennego punktu z drugą drużyną w tabeli i powodzenia w kolejnych spotkaniach w takim razie.
Dziękuję bardzo.